Thorus zesłał na tę krainę niewyobrażalne, śmiertelne niebezpieczeństwo. Thorus musi słono zapłacić za to, co zrobił. Musi cierpieć. Musi zginąć. Dzisiaj!
Za mną.
Będziesz krwawić. Orak! Walka! Za...
To twój koniec.
Skradasz się jak jakiś złodziej.
Nie możesz się doczekać bitwy?
Tak, ale jak dotąd Lee nie pozwala nam walczyć.
Nie płacz o litość, bo jej nie zaznasz.
Nie jesteś dla mnie żadnym przeciwnikiem.
Uwaga, szykuje się walka!
Łeb ci urwę.
Ten drań nie ma przy sobie ani grosza.
No, przynajmniej masz przy sobie złoto.
Moja głowa. Och, moja głowa.
Nie, nie, nie ma tu nic więcej.
Ach, ależ mi wełbie łomot.
Czeka cię ból! Straszliwy ból!
Miałaś szczęście, młoda.
Urżnę ci łeb.
Uwaga, szykuje się walka.
Powrót szczęścia. Rozerwę cię na strzępy.
Śmierć jest nieunikniona, wojowniku!
Ta walka długo nie potrwa.
Orak! Walka! Ach, ależ mi wełbie łomot. Orak! Walka! Dobra robota.
Czeka cię ból! Straszliwy ból!
Urżnę ci łeb.
Bardzo dobrze. A niech to. Nie. O, moja głowa.
Dlaczego się tu skradasz?
A, wojowniku, czekałem na ciebie.
Magu! Zabieram oko!
Podoba mi się ogień gorejący w twoich oczach. Nie posiadasz słabości, którą miał Thorus. Nie pożądasz władzy, nie łakniesz jej. To bardzo ważna cecha dla kogoś, kto chce posiąść energię czegoś tak potężnego jak oko Innosa.
Co chcesz przez to powiedzieć, magu?
Będziesz w stanie zrobić z okiem to, o czym Thorus nie może nawet marzyć. W twoich oczach odbijają się marzenia. Marzenia o lepszej Myrtanie.
Co?
Tak, widzę to. Jakaś niewielka część ciebie pragnie oka, ale nie w sposób, w jaki pragnie go Thorus. Ty, podobnie jak ja, uważasz, że lud Myrtany nie powinien być pozostawiony samemu sobie. Mieszkańcy Myrtany potrzebują ludzi takich jak my, ludzi, którzy nimi pokierują.
Magu! Twoje trajkotanie zaczyna działać mi na nerwy. Dosyć!
Proponuję ci, abyśmy podzielili się mocą oka.
Czym sobie zasłużyłem na ten zaszczyt?
Jeszcze nie opanowałem w pełni mocy tego artefaktu. Wiem, że Thorus mnie zabije, zanim uda mi się to zrobić. Ty natomiast jesteś człowiekiem honoru. Jesteś roztropny. Można ci zaufać. Rozumiesz, jakie korzyści dałoby nam obu podzielenie się mocą oka. Z jego pomocą moglibyśmy całkowicie odmienić oblicze Myrtany. Pomyśl o tym. No dalej, wojowniku! Nie pragniesz tej potęgi? Nie chcesz zmian?
Magu! Oko jest zbyt potężne dla nas obu!
Rozumiem, że dowiedziałeś się tego od swojego przyjaciela Miltena, tak? Od maga?
Myślisz, że on sam nie chciałby zgarnąć oka dla siebie?
Dosyć! Magu! Podjąłem decyzję. Zabieram oko ze sobą.
Widzę, że marnuję tu z tobą czas. Broń się, żałosny głupcze!
Rozerwę cię na strzępy! Szczęścia. Ach, ależ mi we łbie łomocze. Potrzebuję ciszy i spokoju.